Zmarł w ciszy, ale zostawił po sobie głos pokoleń. To jego seriale przez dekady były domowym rytuałem milionów Polaków. Dziś nie ma go już wśród nas. Witam serdecznie, tu Alicja z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś żegnamy postać, której twórczość była nieodłączną częścią wielu polskich domów. To dzięki niemu wieczory przy klanie, plebanii czy Na dobre i na złe stały się wspomnieniem rodzinnego ciepła i codziennego rytuału. Jerzy Sztwiertnia, reżyser, scenarzysta, twórca z pasją, odszedł w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Ale jego opowieści, pełne emocji, prawdy i człowieczeństwa, zostaną z nami na zawsze. Posłuchajcie tej historii. Jerzy Sztwiertnia był jednym z tych twórców, którzy nie potrzebowali rozgłosu, by na trwałe zapisać się w historii polskiej kultury. Jego nazwisko nie zawsze gościło na pierwszych stronach gazet, ale to właśnie on stał za kamerą największych i najdłużej emitowanych polskich seriali. Urodzony dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Chorzowie, rozpoczął swoją drogę artystyczną od studiów na Wydziale Reżyserii w Łódzkiej Szkole Filmowej, miejscu, gdzie kształtowali się najwięksi mistrzowie polskiego kina. Początki jego kariery sięgają lat siedemdziesiątych. Już wtedy dał się poznać jako reżyser o głębokim wyczuciu społecznych tematów i umiejętności portretowania zwykłych ludzi. Jednym z jego pierwszych filmów fabularnych był Punkt wyjścia z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Rok później zrealizował głośny film Siedem czerwonych róż, czyli Benek Kwiaciarz o sobie i o innych, oparty na opowiadaniach Marka Nowakowskiego. To właśnie ten obraz otworzył mu drogę do dalszych ekranizacji literatury i dokumentów o ważnych postaciach polskiej kultury. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych tworzył filmy oparte na prozie Henryka Worcella, Grzech Antoniego Grudy, Ewy Szelburg, Zarębiny, Złota Kaczka i Andrzeja Grzymały Siedleckiego sto jedenaście dni letargu. Wielkim sukcesem okazał się jego serial historyczny Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy, który przedstawiał opór Polaków wobec germanizacji w dziewiętnastym wieku. Ten serial nie tylko zdobył uznanie widzów, ale także uznany został za jeden z najważniejszych w dorobku telewizji polskiej. W kolejnych dekadach Jerzy Sztwiertnia konsekwentnie rozwijał swoją karierę, skupiając się głównie na serialach obyczajowych, które na trwałe weszły do codzienności tysięcy Polaków. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku reżyserował Spółkę Rodzinną, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku był związany z kultowym serialem Klan, gdzie wyreżyserował wiele odcinków. W latach dwa tysiące do dwa tysiące jedenaście tworzył Plebanię, jeden z najchętniej oglądanych seriali w historii polskiej telewizji. Później współpracował również przy produkcji Na dobre i na złe oraz Linii życia. Styl Sztwiertni był subtelny, pozbawiony efekciarstwa, a jednocześnie niezwykle skuteczny w budowaniu emocjonalnej głębi. Potrafił słuchać aktorów, wydobywać z nich prawdę. Nie szukał sensacji, lecz autentyczności.
Jak wspominają jego współpracownicy, był nie tylko wybitnym fachowcem, ale i po prostu dobrym, życzliwym człowiekiem. Nie tworzył z myślą o nagrodach, lecz o widzu, tym, który po całym dniu pracy siada przed ekranem i szuka ciepła, zrozumienia, opowieści, z którymi może się utożsamić. Informacja o jego śmierci nie przebiła się przez nagłówki plotkarskich serwisów. Nie było sensacyjnych relacji ani medialnego szumu. Odejście Jerzego Sztwiertni zostało ogłoszone przez środowisko filmowe filmpolski kropka p l, Stowarzyszenie Filmowców Polskich oraz K S Andrzeja Lutra. To właśnie on napisał: zmarł wybitny reżyser filmowy. Bardzo serdeczny i przyjazny człowiek. Twórca jednego z najlepszych seriali w dziejach polskiej telewizji, Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy. Sztwiertnia był także autorem dokumentów o Leopoldzie Tyrmandzie Zły i Aleksandrze Ściborze Rylskim. Zajmował się również produkcjami psychologicznymi i politycznymi. Jednak to seriale, te codzienne, obyczajowe, pełne ciepła i życiowej prawdy stały się jego znakiem rozpoznawczym. Reżyserował nie dla elity, lecz dla ludzi. A to największy dar. Dziś Jerzego Sztwiertni już z nami nie ma, ale jego kadry, dialogi i bohaterowie pozostaną. Zostaną w pamięci tych, którzy dorastali przy Klanie, Plebanii czy Na dobre i na złe. Jeśli i ty pamiętasz te wieczory, gdy rodzina gromadziła się przy ekranie, zostaw komentarz. Podziel się wspomnieniem. I koniecznie zasubskrybuj kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Tu wracamy do ludzi, którzy tworzyli emocje nie tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla nas.